Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj kilka wesołych nowin, zanim przejdziemy do odcinka. A pierwsza nowina jest taka, że pierwszy link w opisie prowadzi do serwera na Discordzie. Więc zapraszam wszystkich serdecznie. Jest to naprawdę dla mnie niezmiernie ważne, ponieważ jest to mój serwer kanału i wszyscy tam możemy porozmawiać. Ja będę często dostępny, będzie można ze mną pogadać, popisać, porozmawiać też z innymi osobami, pochwalić się raportami, wysłać jakieś memy, śmieszki, pytania o grę, jeżeli ktoś by chciał się coś dowiedzieć, jakieś ciekawostki, coś tam. Naprawdę wymiana wszelkich informacji na temat gry będzie na tym serwerze, a ja Wam go mogę pokazać, ponieważ tworzyliśmy go razem na live'ie. Są dwa boty, jest bot do wbijania levela dzięki pisaniu, więc możemy wyłaniać najaktywniejsze osoby. Może będą jakieś, nie wiem, nagrody czy coś w tym stylu. I jest bot rytm do muzyki, więc tutaj można sobie wejść na lobby muzyczne i widzę, że Kubeku mnie odwiedził na awku, albo po prostu jest awk. No i można tutaj wbić, więc moi drodzy, mamy tutaj ogłoszenie. No, po skrócie pokażę tak na witaj, jeżeli ktoś nowy wbija, to dwie osoby wbiły wcześniej, znaczy później, bo wczoraj to było co innego, więc było trochę zresetowane. W regulaminie tutaj akceptujemy regulamin, dając emotkę, więc proszę ją dać. Jeżeli chcecie być na serwerze, w sensie, no ładnie by było, jakbyście dali, nie? W ogłoszeniach będą ogłoszenia na temat odcinków i na temat gry. W przewodniku będzie taki instruktaż, jak jakby zaprosić znajomych, jak jakieś zapisywanie na ocenianie i jakieś tam różne rzeczy. Tutaj na YouTubie będę udostępniać informacje o nowych filmach i live'ach, więc tutaj będzie wszystko związane z moim kanałem. W sumie można tu zmienić nazwę na kanał na... O Jezu. Kanał na... Albo inaczej jeszcze. No, come on. Okej. Więc zmieńmy sobie to, żeby fajnie było, albo jakoś to pomyślę jeszcze. Mamy tutaj oczywiście administracyjne rozmówki jakieś. Mamy czaty, więc można sobie pogadać, posprawdzać levele, pogadać o grze. Tutaj widziałem, że ziomeczki sobie wysyłali jakieś screeny, coś tam gadali, więc można sobie pogadać. Muzyczka, jeżeli słuchamy jakiejś muzyki, to no widać, że ktoś się tutaj bawił tym botem nieźle i muzykę puszczał. Okej, no nie najważniejsze to jest. Można sobie tutaj, no jakieś coś tutaj się dzieje, nie tyle spam, co no spoko. Forum Empire, tutaj będą informacje takie dość oficjalne dotyczące Empire, czy to jakieś ciekawostki, czy to jakieś terminy wydarzeń, ale też będziecie mogli tutaj pisać. Tutaj wysyłamy jakieś raporty, jeżeli chcemy się pochwalić. Na memach oczywiście jakieś tam memy wysyłamy. Widzę, że tutaj już ktoś się tym zajął i coś tam powysyłaliście. No spoko. Ten mem mnie przeraża. <laughs> Nie no.
Są kanały głosowe, lobby, gdzie możemy sobie siedzieć lub po prostu, no głównie siedzieć i słuchać muzyki. Są kanały na jakieś rozmowy dwuosobowe. Jest kanał, gdzie siedzimy na live'ie, można mnie na przykład teraz posłuchać, więc jeżeli ktoś mnie tutaj znajdzie na tym kanale, to mnie może teraz słuchać na odcinku, ale ja zaraz stąd uciekam. Ogólnie na tym kanale będziemy gadali sobie podczas live'a, więc tutaj będzie można gadać, ale ja sobie spadam na AFK i ogólnie jeszcze pokażę Wam po skrócie rangi. Więc tak, znaczy rangi, role. Mamy tutaj administratora, którego muszą być osoby zaufane oraz pomagające mi, zaangażowujące się w tworzenie serwera. Moderator to jest osoba też znajoma i pomagająca w moderowaniu. Helper to też jest osoba znajoma lub osoba, której ufam, która pomaga raczej w ogarnięciu użytkowników i czatu. YouTuber, jeżeli ktoś także posiada kanał na YouTubie, to daję mu rangę, już jedną osobę taką mamy. No rangę boty, wiadomo, potrzebują boty, żeby je oddzielić. Rangę donate, wszyscy moi donatorzy dostaną, więc jeżeli jest ktoś z tej listy, którą Wam zaraz pokażę, z top donate'ów, które się teraz wyświetlają, to jeżeli któraś z tych osób jest, to zapraszam Was, możecie wysłać jakby prośbę do mnie. Ja Wam dam rangę donate, ona będzie taka dość wysoka, co nie? Nawet mogła być przed botami i przed youtuberem, ale no dobra, na razie niech zostanie jak jest. Potem jest ranga widz, którą dostaje każdy. I to są jeszcze nieskończone rangi, które dostaje się za expa. To jeszcze spytam ziomeczków, jak to skończyć, ale to na pewno skończymy, jeżeli chodzi o rangi za expa, a exp sprawdza się na przykład pisząc wykrzyknik rank. Oczywiście nie na kanale głównym, najlepiej na memy fan, bo to jest taki trochę, no trochę jakiś spamowy, taki wiecie, żeby tutaj nie było jakichś szaleństw, tak tutaj można sobie gadać jakieś bzdury pisać, albo zrobimy jeszcze osobny kanał do tego, jakiś taki już spamerski, gdzie wyłączymy powiadomienia. No, ja mam trzecią pozycję, expa dostaje się co minutę, jeżeli się coś napisze. Tutaj mamy kanał rozmowy i tak naprawdę tyle. Na razie jest 24, jeżeli dobrze widziałem tutaj osoby, z czego 8 online. Tak, średnio jakaś tak 1/3 siedzi online. Zapraszam serdecznie, pierwszy link w opisie. A my po 5,5 minuty przechodzimy do odcinka, moi drodzy. Ale jest to dla mnie bardzo ważna informacja, jeszcze w kilku kolejnych odcinkach będę o tym przypominać. No, naprawdę fajna sprawa, Discord kanału, fajnie tutaj jest, po prostu się osoby zbierają. Będzie link w opisie pod każdym nowym filmem, więc zapraszam serdecznie, możecie wbijać. Jeżeli ktoś ma konto na mobilu osobne, też może dołączyć osobno, to nie będę już dawać dwa razy tej samej rangi, jeżeli ktoś ma na przykład, ale różnie to jest, więc jeżeli macie jakieś tam dylematy, to możecie też do mnie na privie pisać. Jeszcze tylko pokażę, że mój priv to jest endex Official, tylko już tutaj trzeba pokazać.
Hashtag 3165, więc zapraszam, będziecie mogli wbić i porozmawiać ze mną też na privie, aczkolwiek najfajniej było pogadać na Discordzie, bo tutaj można się spotkać fajnie i pogadać. Dobra, salkę sobie ulepszę i tak, no dobra, nie będę tego nawet pomijać w sumie. I zaczynając od początku, ulepszyłem obóz po raz kolejny i mam obóz Bank na poziomie 9. Mam 26 dowódców, jeszcze przede mną 3 upgrade'y do 32 i do 35, nie, do 29, do 32 i do 35 ostatecznie, więc jeszcze 3 levele mogę ulepszyć obóz, co nie? Więc całkiem fajnie, pokażę wam, jak to wygląda, bo jest już tego naprawdę sporo, nawet 26, tak, 26 dowódców to jest sporo. Mam w ogóle dowódcę samurajskiego na samurajów, jest niepodkuty, ale jest dość mocny, 120 dziedzińca na samurajów, więc no jak najbardziej spoko będzie taki dowódca, no nie? Patrzę tutaj, no nic ciekawego w nim za bardzo nie ma, ale dobry jest na samurajów. Tutaj cienia będę dopiero konstruować, a tutaj dałem jakiegoś dowódcę na upchanie takie, żeby był po prostu. Tu jest Feniks nowy złożony, więc mogę pokazać z miesięcznego, choć chyba jestem jednym z ostatnich, który go ma. No 95 na dziedziniec, więc bardzo ładnie. Tutaj po, no wiecie, to jest w ogóle nie podkute, więc to pewnie będzie 120, włosy 80 zapewne, skrzydła 15, więc nie za dużo. O, prędkość będzie 80 całkiem szybko, myślę. No, możemy to nawet zaraz podkuć. Podkujemy sobie co? Podkujemy sobie smocze tchnienie i hełm. Ok. Podkujemy sobie smocze tchnienie i hełm, więc spoko. To jest hełm, tak? No jakieś tanie plusy, żeby hajsu nie marnować. Plus 10 mogę wbić tutaj. Ok. I smocze tchnienie, czyli broń chyba. Raczej nie artefakt. Dobra, więc lecimy tutaj też plus 10 i będzie już dobrze. Ok, no hajsu jakoś bardzo dużo nie poszło, spoko. Ten dowódca jeszcze nie jest zrobiony, aczkolwiek i tak jest już mocny. 78 prędkości. To ja może to już zrobię tak, żeby prędkości było full, a to zaraz się tym zajmiemy. I tak, Jezu, myślałem, że wszedłem na pierwszą zakładkę. Ok, mamy tutaj 103 do dystansu, ale będzie 110, więc fajnie. No dziedziniec się nie zmienia, wiadomo, 105, wow, po 105, więc to naprawdę bardzo szybko idzie. A mam jeszcze te dwa elementy, które można podkuć w sumie, więc... A nie, przepraszam, ja patrzę tą drugą czarodziejkę. O Jezu. Jest trochę przypał. To tak, to prędkości mamy tutaj 72 nadal. No i podkułem smoczej stopy i pancerze. Dobra, podkujemy wszystko po kolei jak leci. Tutaj trochę ładniej się zrobiło i tutaj jak 76, no 96, więc też spoko.
Dobra, podkujmy sobie wszystko, bo to jest naprawdę do plus 10, to jest naprawdę tanio, a zawsze to dość dużo daje. Czy to był ten? Nie, to nie był ten, o który mi chodziło. Jeszcze jest ten i u niego no, prędkość wpadnie, więc wpadnie 4%, czyli 76. To kolejne do plus 20 to wtedy będzie max. Ok, więc 500 tysięcy monet to no w sumie mam mało, więc dla mnie to by było dość dużo, ale to prawie nic. Ok, mamy znaczy nie miesięczny, tylko szlachecki konkurs 1 punkt chwały, dobra, więc po prostu chwały sobie nabijemy. Na Nomadzie sztandary już są chyba kupione w prawie całości, więc zostało mi niewiele, ale można dobić trochę ich. Choć, no, kupimy sobie, żeby mieć czym polatać. I puśćmy jakieś ataki na obcego. A ja potem jeszcze pokażę Wam, co zmieni się w nowym update'cie, a bynajmniej nie tyle, co się zmieni w update'cie, a co nasz kochany GGS planuje na kolejny kwartał. Zobaczymy, bo sam jestem ciekaw, większe rzeczy już widziałem. A na koniec jeszcze dam Wam parę informacji, co się dzieje z grą Galaxy Life, bo myślę, że wiele osób z Was kojarzy tą grę, ponieważ wróciła ona do życia. Co prawda jeszcze nie do końca, ale powoli naprawdę wraca i to w całkiem spoko postaci. Mam nadzieję, że ulepszyłem szablon, bo jak nie, to się... Dobra, ulepszyłem. Więc spoko. Ten akurat jest ładny obcy, to bym go nie fortyfikował, ale... Okej. No spoko, takie można zaatakować. Możemy i krukiem, choć jego... Dobra, nieważne. Jeszcze mam tutaj czarodziejkę, w ogóle nie wiem, jak to przewijać na flashu coś tutaj... Aha, okej, to się przewija suwakiem po prostu. Spoko, tylko że w drugą stronę go zrobili, no nieważne. Tutaj nazwy będzie trzeba zaraz pozmieniać. I jeszcze mamy shifta 120, więc no, przewijak działa w drugą stronę, w ogóle ta strzałka jest jakoś tak... No jest krzywo tak jakby zrobiona. Nie w tą stronę co trzeba, no. Znaczy ona przewija w dół, a jest skierowana w górę, więc trochę tak głupio, żeście to zrobili, no ale nieważne. Trochę nieintuicyjne to jest, szczerze, ale dobra. Mniejsza z tym. Okej, możemy krukiem lecieć. Druga fala chyba jest dobrze. No, jest dobrze. Dobra. Trzecia fala jest ok. I czwarta, szósta. Siup, siup, siup. I to jest wręcz, z tego co pamiętam. Więc dajemy sobie wręcz. Dobra. Sprawdzę, czy wszystko nagrywa. Chyba tak, oczywiście. Na Discordzie możemy sobie napisać tutaj. O.
Okej. Możecie pisać na odcinku, jeżeli ktoś chce być. A na koniec jeszcze zrobimy ocenianie, ponieważ można się zgłaszać do oceniania zamków za pośrednictwem serwera na Discordzie. Dlatego jeszcze raz zapraszam gorąco na ten serwer. A zaraz Wam powiem, jak to zrobić, ale to za chwilę. Jak sobie tutaj spuścimy, powiedzmy, 4 ataki, ale te ataki szybciutko latają, więc to jest luz akurat. Dobra, może być orzech. Pierwsza fala, druga fala, trzecia fala, siup. Mam nadzieję, że nie będą mi spamić powiadomieniami. Raczej dużo osób się tam pewnie nie zgłosi, więc to z jednej strony dobrze, bo nie będzie spamu. Dobra, żywność, w ogóle jak z żywnością stoimy, jest ok. Ok, na krainach też jest w miarę ok. Dobra, też te dwa sobie sfortyfikujemy. Znaczy nie tyle sfortyfikujemy, co zdetronizujemy i wygnamy, a nie sfortyfikujemy, bo to źle to nazywam. To jest przecież wygnanie, a nie fortyfikowanie. No zresztą mniejsza co to jest. W sumie to bez większej różnicy. Dobra. Fajnie, że jeszcze chorągwie są. Co nie? Przynajmniej jest czym latać. Ale czerwonych chorągwi mam dużo, szczerze, więc te ataki tak długo latają, bo nie mam sali. Mam salę pod ustawkę, a nie pod obcych, dlatego to długo lata. No i dobra, i ostatni ataczek sobie puścimy. Okej. No i dobra, też jakiś wręcz dociśniemy, albo po prostu jakieś demony. Okej. Cokolwiek już, żeby był wręcz po prostu. Przynajmniej troszkę dobra. No i lecimy. I lecimy, więc ja zobaczę, czy ktoś na Discordzie. O, widzę, że pan Goldek się pokazuje na Discordzie tutaj, więc pozdrawiam, piona. No, pierwsza osoba. Ale moi drodzy, mam nadzieję, że jak wbijecie, to będzie większe troszeczkę community. Aczkolwiek jest 24 osoby i to jest taka mała grupka, że nie ma tutaj żadnego za bardzo spamu. I jak najbardziej Discord jest utrzymywany w czystości, jest tutaj spokój, porządek, da się normalnie pogadać, więc też zachęcam z tego powodu, bo naprawdę jest tutaj kulturka, fajnie się tutaj dogadujemy. A jak coś będzie nawet się działo, to zawsze ja się tym zajmę, więc spokojnie, tutaj nie martwcie się o to. Okej, widzę, że moja tutaj arenka wystrzeliła z tymi obcymi, super, bardzo mnie to naprawdę cieszy. Dobra, i teraz tak, łowcę głów dostajemy, no myślę, że jeszcze dwa medale, bo ja ten medal raczej za czwarte miejsce szklany medal wbiję. Ogólnie z moich medali mam 4 srebrne, 2 brązowe, 2 szklane, no tutaj żadnych nie mam i bardzo dobrze. Złote 2, spoko. Więc tak.
Okej, tutaj nic istotnego. Te ataki sobie 4 lecą. Dobra, i teraz pokażę Wam w sumie, co tutaj się dzieje. Bo zobaczcie, że otrzymaliśmy ogłoszenie planu działań na kwartał drugi i będzie piękne zdjęcie do wykorzystania na miniaturkę. O ile Akta 2 go nie zablokuje. Pomyślmy. No ale nie no, będę dobrej nadziei, że będę mógł wykorzystać sobie to przepiękne zdjęcie, bo czuję, będzie całkiem fajnie pasowało na miniaturkę. No, tutaj damy jakiegoś Discorda w rogu, coś tam tutaj. Będzie piękna miniaturka. Empire Dziennego numerek 5 bodajże, albo 6, nie wiem, zobaczymy. Teraz tak, plany na drugi kwartał roku 2019. Dodatkowe mechanizmy zdobywania punktów w zewnętrznych krainach. Biorąc pod uwagę sugestie graczy i popularność zewnętrznych krain, postanowiliśmy skupić się na dodaniu do gry pewnych nowych rozwiązań. Ok, więc będziemy mieli po prostu więcej możliwości zdobycia punktów w zewnętrznych krainach. Ja tutaj widziałem, że rzeczywiście było tego dość mało i było to takie, no takie sobie, no. Potem wbiliśmy w połowie, więc nie było za bardzo jak walczyć, aczkolwiek i tak jakieś tam losy dostałem i dekorkę chyba. Dodatkowe budynki sprzed wieków na zewnętrznych krainach i Lidze Królestwa, więc będzie kilka nowych budynków, które będą dostępne jakby w zewnętrznych krainach i Lidze Królestwa. Zobaczymy, jak to będzie. Dodatkowe efekty globalne na zewnętrznych krainach, no czyli te <clears throat> wiadomo dodadzą jakieś kolejne efekty. Redukcja zużycia żywności, to jest bardzo interesujące, ale jeżeli ona na przykład minie, no to lipa. Premia do ataku dla jednostek i premia do szybkości werbunku. To brzmi całkiem ciekawie i sensownie. Dodatek do inwazji. I tutaj nie napisali do jakiej inwazji, więc zaraz się odwołamy do tego na angielskim forum. Zapewne tłumacz Google zawinił i coś im nie pykło z tłumaczeniem wiadomości. Wprowadzimy dodatek podobny do dodatku Chan w ramach inwazji nomadów. No ciekawe, bo na inwazji nomadów jest już dodatek, więc myślę, że jest to literówka, jeszcze zważając na nazwę Daimyo, to raczej brzmi to jak samuraje niż jak nomadowie. Więc to naprawdę myślę, że to będzie coś właśnie jak Chan, tylko że dla samurajów, a to bardzo fajnie, bo punkty samuraja będzie się wtedy fajniej wbijało. Aczkolwiek szkoda, bo samuraja można teraz było rywalizować praktycznie tylko na boosterku, a teraz będzie trzeba się klepać defem z jakimś daimem, czy jakkolwiek to nazywać, ale ja bym to w skrócie mówił, to po prostu jakiś Damian i nie wiem, nie chcę mi się wymawiać, jak jeszcze Chan mogę mówić, to tak Daimyo jest trochę denerwujący, ale nieważne, mówmy na to Damian. No mniejsza o to.
Rosnąca premia, czyli coś dla mnie, ponieważ ja posiadam subskrypcję numer i... Kurde, subskrypcję... Come on, full screen, nie działa. Nieważne. Subskrypcję numer 1 i numer 2 posiadam i odnawiam co miesiąc, więc tutaj jest dla mnie to dość duży plus. I działa to tak, że rosnąca premia do rubinów, premia lojalnościowa dla subskrybentów. Może to będzie coś takiego, że na przykład przy każdym zakupie będziemy mieć większy premię, więc rosnąca premia do rubinów będzie dawać dodatkowe rubiny za każdy pakiet rubinów kupiony w sklepie. System będzie podnosił wartość procentową w systemie miesięcznym, o ile subskrypcja będzie aktywna. Dla mnie bardzo ciekawe. Trochę jest to element pay to win, bo brzmi to okropnie. Kup subskrypcję, aby otrzymać premię do kupowania rubinów. No brzmi to okropnie, ale dla mnie to jest coś, co się może przydać. Nie chcę na tę grę wydawać za dużo pieniędzy, bo już trochę wydałem, więc teraz zwalniam tempo. Oficjalnie też ogłaszam, można powiedzieć. A więc tak, badamy obecnie możliwości nawiązania współpracy z nowymi pośrednikami płatności, aby opcja wykupienia subskrypcji była bardziej dostępna. Tak, myślę, że tutaj rozmowa o PaySafe kartach lub jakichś takich zdrapkowych, ponieważ wiem, że tylko PayPal i karta płatnicza to dla niektórych, zwłaszcza młodszych, jest dość problematyczny system płatności, bo nie macie na przykład możliwości założenia takich kont i nie macie też karty, więc nie możecie płacić. To jak najbardziej rozumiem. Królewskie stolice zostaną anulowane i usunięte z gry i ogólnie sprawdzali standardy fajności i jakości, no i ich nie spełniły, więc zrobią za jakąś niby fajną rekompensatę, no i będą myśleć nad stworzeniem czegoś nowego, sojuszniczego, więc zobaczymy, co tutaj wymyślą. Tak, kolejne ankiety się tutaj pokazały i także posłuchali nas, jako że bardzo denerwowaliśmy się, że jakby subskrypcje by wprowadziły ochronę zamków i liczbę sabotaży, jakie można otrzymać, no byłby to element straszliwy pay to win, więc no naprawdę nam się to nie podobało jako graczom, to ja wiem. No i gra nas, znaczy nie tyle gra, co twórcy gry nas wysłuchali. Szanuję akurat za to, że tutaj wysłuchali tego. Niektóre funkcje z 2018 się zdupczyły, więc będą w 2019. Sprzedawca wzorowany ściśle na tym związanym ze zmiennokształtnymi, nie wiem nawet za co, został zapowiedziany w czwartym kwartale 2018. Pracują nad nim, no nie wiem, co to jest za sprzedawca, możecie mi przypomnieć, bo pewnie już zapomniałem. Rozszerzenie obecnego ekwipunku i wprowadzenie nowej kategorii, czyli relikwie, które mają coś niby robić i mówili, że to będzie kolosalnie zmieniało rozgrywkę i jakieś tam pierdu, pierdu. No może będzie to coś ciekawego. Wojna o Berimond będzie trochę zmieniona, ale są na razie tylko testy. Inwazja Four Kingdoms została przełożona. Nie wiem.
Zmiany w szpitalu, ta funkcja będzie dopiero później, szkoda, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie. Co udało się nam zrobić, tego nie będę czytać, bo to nie jest ważne, ale fajnie, że przeszliśmy i wiemy, co się dzieje tutaj. No i tak, tutaj nic ciekawego się nie dzieje już na gierce. Ja zapraszam jeszcze raz na serwer Discord. Pierwszy link, o, przepraszam, Tidala włączyłem. Pierwszy link w opisie. I dobra, mnie tutaj pingują. Super, dzięki. Norex także widzę, że jest na odcinku, więc witam, witam. Spoko. I tak, moi drodzy, jeszcze na koniec pokażę Wam, tutaj muszę pokazać wstęp i tak kamerkę tylko sekundę będziecie widzieli, bo chcę pokazać Wam telefon, więc to będzie średnio wyglądało, ale zobaczcie. Wróciła gra Galaxy Life, którą zapewne większość z Was zna. Tak, wiem, że monitor mi się odbija, przepraszam za to, ale pokażę Wam tylko na szybko. Muzyczkę też będziecie słyszeć, zobaczcie. Ta gra wróciła. A ja dopiero zaczynam rozgrywkę, ale dam Wam także link w opisie do tego, jak pobrać Galaxy Life od nowa. Ponieważ no, można grać, naprawdę nie jest wszystko dostępne, bo zobaczcie, że wielu rzeczy nie ma, na przykład itemki w eku się nie zapisują, wiele rzeczy się po prostu nie zapisuje. I są jeszcze prace nad multiplayerem, ale naprawdę pograć sobie można, przypomnieć. Wiem, bo pytałem wielu z Was, wspomina tą grę jako stare, dobre czasy, a więc moi drodzy, no coś pięknego, naprawdę dam Wam linka. Sama muzyczka już tak bierze na wspomnienia po prostu. No i tyle dzisiejszego odcinka, więc zostawcie łapencję w górę, wbijajcie koniecznie na serwer na dole, będę jeszcze go pingować w kolejnych odcinkach. I dzięki wielkie za oglądanie, subskrybujcie kanał i do kolejnego. Na razie piona, pa pa!